Konferencji prasowej zorganizowanej dzisiaj nieprzypadkowo w tym miejscu przy właściwie w pasie drogi na drodze powiatowej. Dzisiaj znajdujemy się na drodze powiatowej naszego powiatu szamotulskiego i w związku z tym, że pan starosta na ostatniej komisji promocji i rozwoju i promocji powiatu, mam takie przekonanie, że stracił kontakt z rzeczywistością, z pewnością naszą wroniecką rzeczywistością, stąd poprosiłem Państwa o to dzisiejsze spotkanie. Pierwszy temat, jaki chciałem poruszyć, to temat projektowania przebudowy ulicy Powiatowej przez powiat szamotulski. I mam tu ze sobą, szanowni Państwo, projekt, który też jest do Państwa wglądu. Chciałem wspólnie z Państwem zastanowić się nad pewnymi rozwiązaniami, które zostały dzisiaj zaproponowane. I to jest główny ruch, który ma się odbywać z obwodnicy w kierunku dwóch największych zakładów pracy, czyli Samsunga i Amiki. Właśnie będzie to się wszystko działo w ulicy Powiatowej. Dzisiaj jesteśmy w miejscu, w którym ma być zaprojektowane rondo.
To jest nasz.
I proszę zauważyć, że e, też pod dyskusję oczywiście Państwa, rondo, które tak naprawdę przewiduje ruch, duże obciążenie e, tą drogą powiatową i jak e, też widzimy z podporządkowania, podporządkowaną drogą w kierunku, e, w kierunku Stróżek. Słyszymy od pana starosty na tej, na tym, na tej komisji, że przeszkadzają staroście w wykonaniu tego projektu kurhany, że przeszkadzają staroście, przeszkadza staroście cmentarz żydowski. Pod rozwagę również dla pana starosty i jego służb, czy skoro jest tak mało miejsca, to należy tutaj projektować rondo, jeśli i mówimy o, o, o skrzyżowaniu, no, w kształcie litery T, tak? My początkowo oczywiście pro, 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 prosiliśmy o, o komunikację z osiedlem prasłowiańskim. Nie ze względu na kurhany konserwator zabytków nam nie wyraził na to zgody, stąd też nie wnosimy, nie wnosimy tu żadnych pretensji. Ale pytanie, skoro brakuje miejsca, czy nie rozwiązać tej krzyżówki inaczej? Pozostawiam odpowiedź służbom starosty i samemu staroście. Kolejna sprawa to Alternatywa, której, no, o której wspominałem właśnie w tej kształcie litery T. Są różne tłumaczenia, do nich nie chciałbym się odwoływać, tak. Tak jak mówię, sygnalizuję, że ruch na pewno będzie odbywał się tutaj w zdecydowanej mierze. Czy nie można tego prze, przerobić inaczej? Niech decydują służby starosty. Kolejny temat to, jak Państwo przejedziemy wspólnie do, w kierunku e, Samsunga i e, Amiki, tam zauważycie Państwo, że starostwo planuje wybudowanie przy przebudowie tej drogi, planuje, prze, planuje wybudowanie osiemdziesięciu miejsc parkingowych. Proszę, proszę sobie wyobrazić, jaki będzie ruch w momencie, kiedy faktycznie ruszy obwodnica i kiedy ruszą te zakończone inwestycje, które dzisiaj mają miejsce w Amice czy w Samsungu. Powodzenia tym, którzy będą próbowali włączyć się do ruchu z tej drogi. My oczywiście sygnalizowaliśmy pewne rozwiązanie projektantowi, polegające na tym, żeby wprowadzić wjazd i ewentualnie wyjazd i obsługiwane były parkingi właśnie z tej strony, tak? Z tej drogą wewnętrzną i wyjeżdżałyby sobie na przykład w, tej, w, tej stronę, w tą stronę. My na ten, na ten moment procedujemy w, naprzeciwko tych parkingów, procedujemy również, mniej, e, procedujemy e, warunki zabudowy dla e, budynków handlowo-biurowych. Państwo też o nich słyszeli, e, w mediach się też ta informacja pojawiła. Mówimy, szanowni Państwo, o wyjeździe naprzeciwko tych parkingów. I teraz ważna informacja dla mieszkańców i dla Państwa. My procedujemy warunki, jakie one będą, czy w ogóle będą, to też między innymi zależy od zarządcy drogi, bo aby przeprowadzić całą procedurę warunków zabudowy, musi być uzgodnienie wjazdu i wyjazdu z zarządcą drogi, drogi powiatowej. Tak? Czyli tutaj to, co Państwo sygnalizujecie, co sygnalizują mieszkańcy, te kwestie bezpieczeństwa, to oczywiście będzie pod rozwagę jeśli, y, służb, służb powiatowych. Tak? Będziemy mieli uzgodnienie? Nie mamy wyjścia, szanowni Państwo, my będziemy musieli wydać takie warunki zabudowy. Tak? Nie będziemy mieli uzgodnienia? Nie wydamy takich warunków zabudowy.
Czyli moment, te parkingi to mają być po tej stronie, tak?
Tak.
Po drugiej stronie od Amiki.
Ja też bym proponował, jak są pytania, to
Tam gdzie teraz stoją
No właśnie, od razu, bo
oczywiście.
samochody,
potem nam się pomyli.
Szanowni Państwo, tam gdzie już są istniejące parkingi, widzicie ten czerwony samochód, który tam jedzie?
Mhm.
O, to już zaczynają się parkingi.
Tak.
I kończą się tam, gdzie jest ten niebieski samochód jadący.
Mhm. Czyli całe to pobocze.
Całe to pobocze to jest y, dokładnie siedemdziesiąt dziewięć miejsc parkingowych. Tak przewiduje projekt.
one będą w stanie.
Wjechać i najprawdopodobniej tyłem trzeba będzie się włączyć do ruchu. Przy takiej ilości samochodów powodzenia.
Czyli budowa pod kątem, tak jak teraz wyglądają, się nie zmieni.
Nie. O, to jest właśnie tak, tylko będzie ich więcej.
Jeszcze życzę jeszcze powodzenia, bo nie ma żadnego przedpola, że można wystawić tył, żeby coś więcej zobaczyć. Czyli wycofuje się, wycofuje się prosto na, na jezdnię w tym momencie, żeby cokolwiek zobaczyć pomiędzy samochodem.
Przedpole to na bitwie.
Proszę sobie wyobrazić tylko e, dzisiaj, jak, jaki jest ruch.
Powodzenia.
Co będzie, jak, jak ruszy obwodnica.
Powodzenia. Mhm. No to tak w drugą stronę.
Pan starosta na, na, również poruszał kwestię rowu W piętnaście i, i budowy kolektora deszczowego w drodze powiatowej. Chciał, kolektor, to co się zgadza, to faktycznie średnica tysiąc czterysta milimetrów. Długość, będziemy budować ten kolektor w, na długości dwieście dwadzieścia sześć metrów. I dzisiaj informacja dla Państwa, dla, dla, dla mieszkańców. Nie czekamy na starostę i ogłaszamy przetarg na przebudowę tego rowu, czyli rozpoczynamy to zadanie. Oczywiście pan starosta może zacząć jednocześnie prace związane z ulicą Mickiewicza, byle tylko nie zaczął ich od środka.
Moment, R U piętnaście, W piętnaście ma przechodzić pod jezdnią, tak? Z tego co słyszeliśmy.
Pod jezdnią, tak, mikrotuneling na długości dwieście dwadzieścia sześć metrów.
To, to jest generalnie chyba w zastanym miejscu, tylko przeróbka.
Mamy od zarządcy drogi, szanowni państwo, zgodę i termin pięć tygodni na wykonanie tego mikrotunelingu.
To za dużo nie mamy.
No to powodzenia.
Pięć tygodni licząc od?
pięć tygodni od rozpoczęcia prac i zakończenia.
Od momentu przetargu.
Tak? Ale też bym nie straszył mieszkańców, tak jak to robi pan starosta, tym, tą, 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 tą tragedią, jaka z ruchem i tak dalej, bo mikrotuneling, szanowni państwo, polega na tym, że my nie blokujemy całych dwieście dwadzieścia sześć metrów, tylko kopiemy dwie studnie i, przez, i w tych dwóch studniach zaczynamy przeciskać się z tą, tą rurą. Tak? Czyli oczywiście jakiś tam na pewnym odcinku ruch wahadłowy. No niestety, szanowni państwo, my musimy to zrobić.
Rozumiem, że w czasie zbiegnie się to z ruchem wahadłowym mostu.
Niekoniecznie, Pani Grażyno, bo most mają zakończyć i to też jest trochę nieszczęście do końca, do końca lipca, do połowy lipca.
Nie? siedemdziesiąt dni.
Szkoda, że tego zarządca, Zarząd Dróg Wojewódzkich nie uzgodnił z nami, bo byśmy im podpowiedzieli, że jest dobry moment przerwy, postojowa przerwa jest i w Amice, i w Samsungu.
No właśnie.
Jest to lipiec, sierpień, przerwa wakacyjna, czyli odchodzi nam dodatkowy ruch.
Mhm.
No ale nie uzgodniono, zarządca nie uzgodnił tego z nami, będziemy mieli pewne trudności.
Szkoda.
My, my najprawdopodobniej, znaczy my rozpoczniemy pracę, szanowni państwo, wtedy, kiedy zakończy się budowa magazynu wysokiego składowania, bo wtedy będziemy mogli wejść też na teren G S u.
Mhm.
Kolejna, kolejne wątpliwości, jakie, jakie zasygnalizował pan starosta na tej komisji, to, szanowni państwo, że brak alternatyw, jeśli chodzi o ulicę Mickiewicza. No nie daj Boże, jak to pan starosta mówi, coś by się stało, to nie ma jak, jak, jak tutaj przeprowadzić ruchu. To ja pana starostę informuję w imieniu również mieszkańców, że my od ponad ośmiu lat mamy alternatywę dla ruchu osobowego i to jest alternatywa, którą jeszcze dzisiaj rano jechałem, nie wiem, państwo sprawdzicie, ale nie jest to ślepa droga. Ze Samołęża przez Stróżki, tu do tego miejsca, tutaj gdzie jedzie ten samochód, na pewno jedzie w kierunku Szamotuł, spokojnie mogą te samochody przejechać, nigdzie nie utkną po drodze, pod warunkiem, że będą przestrzegać znaków zakazu, które tutaj są. Czyli jest pewna alternatywa od dłuższego czasu i najlepszą alternatywą, bo nikt inny lepszej nie wymyślił, to jest obwodnica Wronek. I pan starosta musi się z tym pogodzić, że ona będzie budowana. Oby tylko zdążył z przebudową swojego odcinka drogi.
A była brana po, pod uwagę opcja zabrania od Polskich Linii Kolejowych ulicy Dworcowej?
Ale w, w, jest
Tam, gdzie teraz jest no, Nowa Kostka, aż do przejazdu kolejowego.
i e, to by...
To wzdłuż, wzdłuż torów. Tam, gdzie kiedyś było pogotowie
No ale tak,
Tam jest
sieciowe.
ale no tak, ale tu kolego Karolu, domyślam się, że to jest nawiązanie do tego, o czym też wspomina pan starosta, tak, że jest brak alternatyw i szukamy, tak, rozwiązań, tylko jakie to będzie rozwiązanie, jeśli my połączymy ulicę Dworcową ze Stróżkami na tym skrzyżowaniu pod wiaduktem, tak?
projektowany inny przebieg. Mamy samochód prosty.
Tu jest potrzebne rozwiązanie bardziej dalekosiężne. W przyszłości, jak będzie obwodnica, zjechanie z obwodnicy, bo dzisiaj nie ma takiej możliwości, żeby bezpośrednio Dworcową połączyć z obwodnicą, bo to sprawdzaliśmy, ja rozmawiałem z dyrektorem Zarządu Dróg Wojewódzkich, nie ma takiej opcji. Nie, nie ma takiej opcji. I proponowanie przez pana starostę, żeby zabrać działkowcom ogrody działkowe, tak?
Żeby, żeby, żeby tam jeszcze wprowadzać te tysiące samochodów w ulicę Dworcową, uważam, że jest po prostu jakimś absurdem. Tak, proszę powiedzieć mieszkańcom, że będziemy im wprowadzać teraz te tysiące aut osobowych, które zmierzają do, do pracy tutaj, do, do Samsunga, do Amiki i będą jechały na przykład przez ulicę Dworcową. Co z tego? No i przejadą przez Dworcową, ale i tak będą musiały jakoś tutaj, o tu do tego parkingu wjechać, tak? Do tamtego, do Amiki tam. No chyba gdzieś tam jest właśnie to, co mówię. Jest chyba troszeczkę, troszeczkę, a wręcz no, całkowicie oderwanie, oderwanie się od, od tej naszej tu wronieckiej rzeczywistości ze strony starosty. Z jednym, z jednym mogę się faktycznie zgodzić z ojcem powiatu, to co powiedział na, na komisji tej rozwoju i promocji, to, że ta dekada dla Wronek jest faktycznie stracona. Ale nikt lepiej o tym nie wie jak starosta, który jest już od, nie wiem, szanowni państwo, dwóch lat starostą i od pewnie też ośmiu wicestarostą.
Co najmniej ośmiu.
Czy jeszcze są jakieś pytania?
Mm, Zamurowało nas.
Dziękuję bardzo za uwagę.